Lubicie może Souls-like'i? Ja osobiście lubię, ale głównie patrzeć, jak ktoś inny w nie gra i przy tym cierpi.
Bo nie zdążyłem zabrać tej duszy!
Dwa lata temu po raz pierwszy miałem styczność ze zremasterowanymi Dark Soulsami, no i co, pograłem sobie przez jakiś czas z myślą, że w sumie nie idzie mi jakoś najgorzej, aż zobaczyłem gameplay gościa, który w półtorej godziny zaszedł dalej niż ja w piętnaście.
Know your place, trash.
Wtedy sobie uświadomiłem, że jestem jednak klocem w Soulsy i że to chyba nie jest po prostu moja bajka. Ale dzisiaj zdobędę wszystkie osiągnięcia i to nie w tych typowych Soulsach, a w dość, no, nietypowych. A mowa tutaj o... Kolejny skarb Krabisza wydany został przez studio AgroCrab dwudziestego piątego kwietnia ubiegłego roku i zawiera trzydzieści dwa osiągnięcia do zdobycia. Wcielamy się w chillującego sobie w swojej muszli kraba pustelnika Krilla, do którego przypływa rekin, tylko że nie taki prawdziwy. Okazało się, że jest on poborcą podatkowym, a Krill właśnie zalega z płaceniem podatków u księżnej. Krill jest mało rozgarnięty do takiego stopnia, że nie wie, kim jest księżna ani czym są podatki. Po szybkim wytłumaczeniu mu przez rekina, co to jest, Krill wziął kilka wodorostów w kształcie serca z myślą, że tym spłaci swój dług. Lecz niestety od dawna te wodorosty nie są już używane jako waluta i teraz każdy w oceanie płaci śmieciami. Jednakże te wodorosty nie są wcale bezużyteczne, bo będą nam one służyły jako leczenie H P. Dom Krilla zostaje zawinięty i teraz jako ofiara systemu podatkowego wskakujemy do oceanu odbić naszą muszlę.
Oh, put it down!
Już na dnie napotkaliśmy na swojej drodze innego kraba, tylko było po nim widać, że jest na jakichś prochach i był do nas wrogo nastawiony. Uciekaliśmy przed bandą spanych krabów i potem zdobyliśmy mocarny oręż, a dokładniej był nim... Był tutaj tutorial, jak wyprowadzać zwykłe i naładowane ataki i potem jeszcze znaleźliśmy księżycową ślimaszą skorupę. Działają one tak jak ogniska z Dark Soulsów, możemy w nich ulepszyć statystyki, zregenerować życie i po wywaleniu się zrespimy się przy ostatnio odwiedzonej skorupie. Już potem wychodzimy na otwarty teren i staczamy pojedynek z pierwszym bossem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ty, ale go k***a napierdalam. Ała. On ile? Nie. Co ty mi kurwa robisz? Nie, jestem debilem. No hita jest.
Do widzenia. Royal Shell Splitter. Idąc dalej ujrzeliśmy zamek, w którym była księżna, a już pod bramą strażnicy nie chcieli nas tam wpuścić, bo byliśmy <clears throat> nadzy. Powiedzieli nam, że idąc na wschód od zamku znajdziemy jakąś tymczasową muszlę. Poszliśmy więc tam i znaleźliśmy muszlę w postaci puszki po napoju. Za ubranie każdej muszli w grze jest osiągnięcie, a jest ich aż sześćdziesiąt dziewięć.
Ale super! Ale ogień!
Po ubraniu jej pojawił się kolejny boss. Co kurwa? No chodź. Ale damage. Dobra, to jest jakiś lamus. Unblockable attacks. No to już o tym wiem. Przekonałem się na tamtym bossie. Oj chuj. Zdechłem? Zamknij ryj. Kurwa, małego krabisza się boi. Co za to jest lamus? A, no nie no. Żyje? Chuja kurwa. No nie no. To może być to w sumie. O! Nie, to nie może być to. Nie, no! No to wywalałem w tą muszlę. Tak już mi za wiele nie pomoże. Let's go! Captain of the Guard. W końcu mogliśmy wejść do zamku i już w środku obczailiśmy, że nie tylko my mamy problemy z podatkami. Wbijamy do środka bez kolejki i zauważamy ją. Mówimy jej, że fajnie by było odzyskać nasz dom z powrotem, oczywiście za niego nie płacąc, bo tak średnio mamy czym. Więc ona daje nam bojowe zadanie, żebyśmy wspięli się do zachodniej wieży i stamtąd udali się do jaskini po coś błyszczącego dla niej.
Panache, pizzazz, flair.
Co to kurwa znaczy?
Je ne sais quoi.
Na nasze nieszczęście droga do wieży była zablokowana przez jeżowce, ale w pokoju obok znaleźliśmy żyłkę, dzięki której mogliśmy złapać się haczyka i na luzie je ominąć. Z wieży udaliśmy się do jaskini, tak jak kazała nam księżna, a już tam poznaliśmy ducha księżycowego ślimaka, który nauczył nas mocy umami. Każda muszla ma swoją unikatową umiejętność i gdy jej użyjemy, spada nam pasek tego całego umami, ale można go łatwo zregenerować, atakując przeciwników. Idąc dalej w głąb jaskini, napotykamy na następnego bossa. Ej kurwa, dużo, o kurwa, ja też dużo dostałem. Czy ja muszę sobie nową muszlę wziąć? Tutaj jest puszka. Jebnie mi. O kurwa.
No i jebnął. O kurwa, nie! Nie, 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 nie. O, super. Mało ma już. Lamus. Totalne dwa takie mocne hity. No i koniec. Polluted Platoon Pathfinder. Dalej doszliśmy do domeny księżycowego ślimaka i tam zdobyliśmy perłę, która w sumie powinna się spodobać księżnej. U tego ślimaka możemy się uczyć nowych umiejętności. Pierwszą umiejętnością było Shellportation, dzięki której możemy się tepać między ogniskami na całej mapie. Tepamy się pod zamek księżnej i zauważamy, że woda ta trochę zmętniała, co oczywiście nie może znaczyć nic dobrego. Podbijamy pod zamek i obczajamy, że jeden ze strażników był na mocnym towarze, tak jak te wszystkie krabisze, i próbuje nas zabić. A już w środku zamku okazuje się, że z księżną wcale nie jest lepiej. No cóż, no p***ą ją. No i zbagowałem się i weź. Ja pierdzielę, no. Dobra, easy. Tyrant of Slagtide. Po pojedynku pojawił się tutaj rekin i powiedział nam, że po tym jak księżna sobie umarła, to on może sobie zrobić z naszą muszlą co tylko chce i postanawia wyruszyć do miasta ją sprzedać. Więc nie mamy innego wyboru jak tylko iść za nim. Przechodziliśmy przez koralowce i szczerze mówiąc nic się tutaj ciekawego nie działo, dopóki nie dotarliśmy do miasta. Zagadaliśmy do jakiegoś gościa w sprawie tego niby rekina i powiedział nam, że go tutaj widział i prawdopodobnie sprzedał naszą muszlę w jednym z czterech lokali. Po obejściu ich wszystkich okazuje się, że nigdzie tej muszli nie ma. Ale totalnie znikąd pojawia się tutaj sklep krewety, która tą muszlę trzyma. Z rozmowy z nim wyniknęło, że jest on tak naprawdę odpowiedź A. Zabawkowym rekinem, odpowiedź B. Krewetką, odpowiedź C. Jeffem Bezosem, odpowiedź D. Odpowiedź A. Jak możecie się domyśleć, jest to oczywiście Jeff Bezos. Tak bez beki to jest to tak naprawdę ten skurwysyn, co trzyma tego zabawkowego rekina i nadal nie chce nam oddać tej muszli za darmo. Rozmowę z nim przerwało bicie dzwona, co oznaczało, że dzisiaj jest tak zwany dzień śmieci. Dzień, w którym jest przypływ tego syfu, a te podwodne ameby się jarają z tego powodu. Na dno spadło pudełko po płatkach śniadaniowych z niewielką częścią mapy skarbu na jego tyle. Krewetniak powiedział, że jak odnajdziemy ten skarb i mu go oddamy, to on odda nam naszą muszlę. Więc teraz naszym głównym celem jest znalezienie trzech części mapy i odnalezienie skarbu. Burmistrzowi miasta Rolandowi do końca się to nie spodobało, bo chciał sobie ten skarb przywłaszczyć, ale mamy jak na razie na niego wywalone i idziemy na poszukiwania.
The hunt begins. Wyruszyliśmy do Sands Between, gdzie spotkaliśmy starego kraba archeologa Koncza i ekspedientkę w sklepie z jakimiś ulepszeniami Nemę, którzy byli naszymi rywalami w poszukiwaniach skarbu, ale byli do nas raczej dobrze nastawieni. Powiedzieli nam, że w tym rejonie lepiej trzymać się łuków zrobionych z kół ratunkowych, bo możemy spotkać gdzieś tu mocnego przeciwnika. Wróciłem więc do miasta zajrzeć jeszcze na szybkości do sklepu z muszlami, kupić jedną specyficzną muszlę, z którą będę chodził prawie do samego końca. A potem znów udaliśmy się do Sands Between, gdzie spotkaliśmy go. Tu jest jakiś item. Aha, fajny item. Pagurus the Ravenous. Unik? No nie, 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 co to jest? No spijajcie. Oni go biją, tak? Czy mi się wydaje? Nie, mnie biją. Nie no. Pierdolone sardyny, co to ma być? Dobra, on jest, on jest już trudny. On jest już trudny. O, to już dłużej mi zajmie, to na pewno. Ale no zrobiłem unik. Pociął mnie, ty. Co? Uniki, uniki. No nie! Hit, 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 hit. Hituj. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Na hita. Let's go! The Raven is... W tamtym momencie nie ogarnąłem, że ten boss dał mi kawałek mapy i po prostu poszedłem dalej. Chwilę po bossie wpadło mi spóźnione osiągnięcie za wykupienie ubezpieczenia na muszlę. Udałem się do kolejnej lokacji, a mianowicie do Expired Grove, gdzie spotkaliśmy strażniczkę tego zamku z początku, która przybyła tutaj, aby rosnąć w siłę. I jeszcze napatoczyliśmy się na takiego jednego irytującego kraba z gównianym imieniem, z którym będą problemy w przyszłości. Idąc dalej natrafiłem na bossa. Ten... Z boss? Ojej, on respi tych śmieci. O nie. Nie żyję. Umieram od tego, od trucizny. Pam. Ale on też już dużo nie ma. Let's go. Diseased Lichtenstraub, nie wiem, Liechtenstein. A chwilę po nim na kolejnego. Shaolin jakiś ty. Chinese Crab.
Serio. Mało ma już niby, no. To jest do zrobienia jeszcze. No może jednak nie. No i umarłem. Ale nie wiem, nie jest jakiś najcięższy chyba. No to musi być to. Nie, jednak nie, to nie będzie to. A może jednak, a może być jednak w sumie. Nieważne. Loła masz. Ja też. Ko... O! Let's go! Intimidation Crab? Nie wiem. Podnieśliśmy drugą część mapy i brakowało nam już tylko jednej. Dotarłem do kolejnej miejscówki, gdzie nie działo się nic, o czym mógłbym powiedzieć, więc przejdę od razu do kolejnego bossa.
Why do you sad, polluted crabs keep coming to this place?
Co to jest?
Thought I
Ale tu zapisu nie mam, no. Co ty robisz?
For this grove.
Ale kur... No hituj, hituj. Kurwa, aha, ała. Tego się nie spodziewałem. Tego też nie. Jeszcze żyję. Dobra, klacz, klacz. Uuu.
I shall see you to the drain.
Nie. No ale robię unik. Dobra, nie teraz, teraz cię niszczę. Te, no, zaraz. No znowu się zamienił w... No on jest jednak mocny. No ale kurwa, klikam ten unik. To panga. To, to poda. Ja pier... Nie, no tu taka faza jeszcze jakaś. O mój Boże. O, za wolno, za wolno. Uuu. Uniknąłem. Uhuhu. O, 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 o. O, o, o. Oh shit, oh shit. Padaj. Gro- Grove Keeper.
You've earned it, petit crab. Come and put my tortured soul to rest.
<sighs> I'm not trying to kill you.
Oh.
Aha. <laughs> No właśnie, po totalnym zmiażdżeniu go w walce on stał się naszym ziomeczkiem i nauczył nas mocy, dzięki której możemy niszczyć takie kamulce. A no i jeszcze nie zdobyliśmy tu ostatniej części mapy, bo jej tutaj nie było, kto by się spodziewał. Ale znajdowała się ona w miejscówce o nazwie Flotsam Vale. Jeszcze przed pójściem tam tepnąłem się do księżycowego ślimaka odblokować parę umiejętności i zdobyłem tu osiąga za odblokowanie wszystkich umiejętności w jednej z trzech gałęzi tego drzewka. Wracając do Flotsam Vale, to ogólnie mega nie lubiłem tej miejscówki za jej strasznie denerwujących przeciwników. Czymś.
No tak, pewnie, kurwa, przez podłogę. I za to, że zmarnowałem tu dużo za dużo czasu na znalezieniu przejścia dalej do kolejnego bossa. Cały czas myślałem, że w jakiś sposób muszę otworzyć te drzwi, ale obczaiłem gameplay jakiegoś gościa i okazało się, że one otwierają się dopiero później, a ja miałem iść gdzie indziej.
Ama- Amazing!
Idąc stamtąd trafiłem na mega łatwego bossa. Jeszcze jeden hit mocniejszy. No w sumie już może nawet nie mocniejszy. Pyk, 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 pyk. No i do widzenia. Scutting Sledge, kurwa, czem, cze, te. A po nim trafiłem na kolejnego bossa, który również nie sprawił mi większych problemów. G G. Kevishe Sisters. Odnaleźliśmy ostatnią część mapy i w końcu mogliśmy się dowiedzieć, gdzie dokładnie znajduje się skarb. No tylko, że chwilę po umieszczeniu ostatniej części mapy Roland się spłakał i zabrał pudełko. Musieliśmy teraz udać się z naszymi przyjaciółmi do doków Flotsam Vale, aby przepłynąć na tamtą barkę do Rolanda i odbić skarb. No ale niestety nie mogliśmy tam przepłynąć, bo nasza łódź nie miała zasilania i teraz czekała mnie najnudniejsza część tej gry. Mogliśmy w końcu przejść przez te drzwi i musieliśmy szukać bezpieczników po to, żeby przechodzić dalej. Wszystko byłoby spoko, gdyby nie trzeba było tego robić nie wiadomo ile razy. No i jeszcze po drodze wywalałem się od tych słabszych przeciwników. No <laughs> nie! A więc po dwugodzinnej przeprawie napotykamy na równie nudnego i mało ciekawego bossa.
Oh, come on, let's play!
Ale jesteś brzydka. Moja suszarka działa w ten sam sposób.
I'm having so much fun!
Tak stojąc w miejscu, o! Zwęgorz.
I don't even know what this one does!
O cholera.
<laughs> Thanks for playing.
Deakumulator. Po pokonaniu go dostajemy moc, dzięki której mogliśmy zasilić łódź i wyruszyć na barkę Rolanda. Ale jeszcze przed tym zgarnąłem kolejnego osiąga związanego z drzewkiem umiejętności. A już na barce stoczyliśmy pojedynek z Rolandem. Lecimy, Roland McDonald. I co on powiedział? Ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. No ale <laughs> klikam, żeby się schować, proszę cię. Oho, oho, oho.
Jak ja umarłem? No i... O, żyję. No weź, weź. No. Ja nie mogę. Zrobiłem unik. Nie, tak już dobrze szło. Znaczy, dobrze, no. A, spierda. Woda pada już. Strzelam cię. Back up. Venture Crab Vitalist, okej. Niby go pokonaliśmy, ale jednak nie do końca, bo znowu pokazuje się tylko tym razem ze skarbem i zaczyna gadać o jakichś głupotach. Krillowi po chwili puszczają nerwy i rzuca się na skarb, powodując sunięcie się barki w totalną otchłań. Na dole ujrzeliśmy, że skarbem, za którego musieliśmy przechodzić to wszystko, były pieniądze. Czyli tak naprawdę bezużyteczne dla nas gówno. Wyobraźcie sobie tego gościa, co wyrzucił to pudełko po płatkach. Otaczają nas małe białe kraby, ale w porę przychodzi tutaj Nemma i ratuje nas przed nimi. Zaprowadza nas w bezpieczne miejsce i Krill jej mówi, że po tym co zrobił stracił całą motywację i sens do dalszej podróży. Ona mówi, że w sumie to co się stało to się nie odstanie i ma zapieprzać dalej. To jest dopiero motywacja. Let's go. No weźmy nawet nie w ku... Ja pierdzielę. No i... Mm. Nie no to... Uratowało mi walkę. The False Moon. Let's go. Podbijamy do Koncza i on nam mówi, że z analizy tego miejsca wynika to, że stąd możemy się dostać do tak zwanego Starego Oceanu, w którym będziemy mogli znaleźć coś o wiele lepszego od tamtego skarbu. A chodzi tu o boską muszlę, czy coś w tym stylu. Dzięki tej muszli będziemy mogli zrobić dosłownie wszystko. Bez dłuższego zastanawiania się idziemy dalej, natrafiając po drodze na trochę przerośnięte kraby. Zsrałem się. Ja żyję! O kurwa, nie, nie, nie. A potem zauważamy jeszcze żywego Rolanda ze swoim wspólnikiem, z którym się chyba trochę pokłócił, bo... A mówili, żeby nie zadzierać z tym cichym ziomem z klasy. Ile ty masz życia? Dobra, to jest G G's. Łała. No niech ci będzie, no. Weź się odsuń. No, daj mi to, nie wiem. Co to robi? Ale fajne! Jakie to mocne! Dobra, Amogus, żegnam się z tobą. Nie, o i koniec.
Jednak jeszcze żyje, ale i tak już nie żyje. Co ty sobie myślisz? Czy co, że nie mam kurwa muszli, to co? Myślisz, że dasz mi rady? O. Skupienie. No i, i po co to powiedziałem? Nie, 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 tak to nie do... Kurwa! Niedobrze, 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 niedobrze. Kurwa, to nie dolatało. Ja. Let's go! Crab Hunter. Znowu spotykamy się z Konczem i razem otworzyliśmy przejście do The Old Ocean. Z racji, że jest to ostatnia miejscówka w grze, to z tego miejsca tepnąłem się pokonać dwóch bossów, których ominąłem i jeszcze przy okazji zgarnąłem kilka osiągów. Pierwszy boss był Flotsam Vale i była to klatka pełna krabów i innych zwierząt, a drugi boss chował się za wodospadem w Expired Grove. Potem zdobyłem ostatniego achievka związanego z umiejętnościami i kolejnym osiągnięciem było This Kills the Crab, za postrzelenie innego kraba. W ustawieniach jest takie coś jak Assist Mode, po którego włączeniu na plecach Krilla respi się pistolet. This Kills the Crab. To jest niesamowite. Następnie zgarnąłem osiąga za wywalenie się poprzez spadnięcie z mapy, za ulepszenie widelca Krilla do maksimum, za nałożenie hełmu rycerza i za przymierzenie każdej muszli w grze i za odblokowanie każdej mocy. Potem zmierzyliśmy się z królem Starego Oceanu, który był szczerze mega jeziakiem. The Bleached King. Ale okazało się, że ma on drugą fazę, która też trudna nie była. To jest twój koniec. Concha Reborn. Spuściliśmy się w kiblu po to, żeby dotrzeć do niej, do boskiej muszli. Podjarany Koncz mówi, że jego archeologiczne community już nigdy nie będzie takie samo. No ale niestety długo się nie nacieszył widokiem tej muszli, bo dostał backstaba od Chitana, czyli tej strażniczki z prawie że początku, która była nieświadoma swoich czynów, bo do bań wbiła jej się ta meduza zwana Agonią Oceanu. Pierwsza faza walki z tym czymś była w miarę normalna, ale w drugiej trzeba było tylko unikać jakichś laserów, a boss sam sobie zadawał damage. Nie powiem mega kał, ale przynajmniej jest osiągnięcie. Rozmawiamy na luzaku z ledwo żywym Chitanem i za naszymi plecami ten niebieski skurwol kradnie boską muszlę i odlatuje z nią. Lecimy za nim i dowiadujemy się, że chce on zatopić wyspę zrobioną ze śmieci i zakryć ją całe miasto, co prędzej czy później spowoduje masowe zarażanie się wszystkich istot znajdujących się tam. Bo w sumie nie wspomniałem o tym wcześniej, ale to właśnie przez śmieci te wszystkie kraby i nie tylko są pozarażane i chcą nas ukatrupić. Więc nie mamy innego wyjścia niż odebranie mu tej muszli siłą. Chodź.
O, okej. Dobrze się zaczyna. jeden H P. No ale nie no, jak pierwsza próba to chyba nie było najgorzej. No patrz. Nie, jeszcze nie dostał. Dlaczego te puszki mi się nabijają na ten widelec, no? No jesteś na hita, weź. No nie. Pistolet, to ostatni hit. Let's go. No oczywiście, druga faza. No nie, to jest G G. No super, super. Zajebiście. Zajebiście. No ma dużo H P, nie da się, nie da się go walnąć. Nie wiem. Padł. Czekaj, może to zdążę, to... No ja... O cholera. Proszę. Let's go! Nie. Tak? Tak czy nie? Tak, to jest koniec. Ty kurwa, leszczu. To jest to. Avatar of Waste. Ja nie mogę. Krill nakłada muszlę, wyzywa tego niebieskiego kraba od jebanych śmieci, po czym wywala mu ciosa, niszcząc przy tym boską muszlę i rozwalając całą śmieciową wyspę na kawałki. Jeszcze żyje?
No hard feelings, sir.
Już... <laughs> Już nie. Niestety wszystko nie skończyło się tak, jak to zaplanowaliśmy, bo miasto i tak było prawie całe w śmieciach. Ale dobra, nie zapomnijmy o tym, że to wszystko stało się tylko dlatego, że Krill chciał odzyskać swoją muszlę. Śmieć ubity. Dom. Finishing what I started. Jak mógłbyś to zrobić tak na samym początku, to w sumie byłoby spoko. W ostatnich scenach Krill wraca po Chitana, miasto zostaje całkiem wyczyszczone ze śmieci, młode pokolenie jest trenowane do przyszłych bojów z zarażeńcami i Krill oddaje swoją muszlę bezdomnemu. Podsumowując, cała gra zajęła mi tylko piętnaście godzin. Szczerze nie przepadam za grami z elementami Souls-like'ów, ale w tą grę akurat grało mi się przyjemnie i to pewnie dlatego, że nie była w sumie taka trudna, jak myślałem, że będzie. Jeszcze można z tej gry wyciągnąć fajną lekcję, żeby nie zanieczyszczać mórz i oceanów, bo wtedy zwierzątka dostają pierdolca i chcą wszystkich zabić. Oraz żeby płacić podatki. Fun oceniam na osiem na dziesięć. Co do trudności osiągnięć, to z pewnością nie mogę dać tu oceny wyżej niż cztery, a to dlatego, że chyba każdy pojedynczy boss zajął mi do max piętnastu minut. Wyjątkiem był finalny boss, gdzie spędziłem niecałe pół godziny, więc ocena trzy i pół na dziesięć. Dziękuję wam za dotrwanie do samego końca. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić polubienie, suba z dzwonkiem i napisać jakiś komentarz. Jeszcze raz dzięki, no i co, słyszymy się w następnych filmach. Siemano.